Jakubie, można powiedzieć, że debiut marzenie. Wracasz do gry z rywalem z Ekstraklasy i na podstawie tego awansujecie do półfinału Pucharu Polski. Jeszcze dodatkowo dokładasz asystę w niezwykle ważnym pierwszym trafieniu.
No tak, wiadomo, na początku czeka nas ciężki mecz i wyszliśmy na tą pierwszą połowę zdeterminowani, że chcemy wygrać z wolą zwycięstwa. No akurat przy tym pierwszym golu dołożyłem jakąś cegiełkę, dołożyłem Martinowi, tak, strzeliliśmy pierwszą bramkę. Cieszy mnie to, bo ogólnie na początku też nie wiedziałem, czy zagram w pierwszym składzie, dopiero się dowiedziałem przed dzisiejszą odprawą i co? I <laughs> dostałem szansę. Wiadomo, że jeszcze dużo mi brakuje, tak, jakoś rytmu meczowego, bo to był mecz pełno 90 minut po 5 miesiącach, więc wiadomo, no też poznaję drużynę no ale no, nie chcę tam wracać, co było tam kiedyś, tak, ale cieszy mnie to, że wygraliśmy, przeszliśmy i pokazaliśmy się z dobrej strony i co, jedziemy dalej.
Przed tym meczem Cracovia była w gazie, można powiedzieć w lidze bardzo dobre spotkania. U nas w pierwszym ćwierćfinałowym meczu można powiedzieć, że trochę szczęście dopisało Krakowianom, ale jednak to oni mieli korzystniejszy wynik i jednak to my jechaliśmy trochę w roli outsidera tutaj do Krakowa, a jednak trzeba przyznać, że ta pierwsza połowa wyglądała tak, jakbyśmy my byli lepszą drużyną i to zdecydowanie.
Znaczy tak, no Cracovia od początku jak było losowanie, no to była jak może dużym faworytem tego dwumeczu. No ale w tym pierwszym meczu pokazaliśmy, że potrafimy grać w piłkę, możemy się przeciwstawić drużynie z Ekstraklasy. No wiadomo, jechaliśmy tutaj, tak jak powiedziałem, żeby zagrać dobry mecz, a dać siebie wszystko i pierwszą połowę zagraliśmy dobrze, wykorzystaliśmy to, co mieliśmy, tak, sytuację, dlatego strzeliliśmy dwie bramki. Myślę, że zasłużenie, a no wiadomo, w drugiej połowie no to było troszeczkę inaczej, broniliśmy, no ogólnie staliśmy moim zdaniem za głęboko, wiadomo, było szczęścia troszeczkę też, Cracovia miała dużą, dużą przewagę, no ale co, no mieliśmy to szczęście, że dowieźliśmy ten wynik i się cieszymy z tego.
Trener gospodarzy powiedział, że szczęście sprzyja lepszym, można powiedzieć spalony słupek, no ale chyba ta druga połowa zdecydowanie was kosztowała dużo sił, bo jednak widać było, że tam trzeba było wybiegać, wybronić ten wynik.
No oczywiście Cracovia ma moim zdaniem dobry skład, dobrych zawodników i nie można im, wiadomo, dać się do tego stopnia zepchnąć do tyłu, żeby no bo Cracovia zrobi sobie sytuację, tak, ma do tego zawodników, tak i co, no byłby to ciężki mecz, daliśmy się wszystko w drugiej połowie, wiadomo, że ta gra nie wygląda tak jak w pierwszej połówce, ale co, no za miesiąc nikt nie będzie pamiętał, tak, jak zagraliśmy tą drugą połowę i liczy się, że przeszliśmy dalej.
Jakiegoś rywala marzysz sobie w półfinale?
Nie, nie chcę tu mówić, na razie poczekajmy do losowania, na razie ochłonimy, gramy w weekend teraz mecz i też trzeba po prostu jeszcze przygotować na następny mecz, więc nie ma co się teraz tak cieszyć. Cieszymy się dzisiaj, no ale jutro zrobimy swoją robotę.
Co czuje kapitan drużyny w takim momencie, kiedy Zagłębie awansuje do półfinału?
No na pewno przyjechaliśmy tu zagrać dobre spotkanie.
Nie myśleliśmy o tym, ile musimy wygrać, tylko chcieliśmy gdzieś tam dążyć do tego, żeby nie stracić bramki, a jak się uda strzelić, to będzie fajnie. No i tak naprawdę to się udało. Gdzieś tam graliśmy blisko siebie liniami i wprowadzaliśmy mądre kontry. Jak mogliśmy utrzymać piłkę, to utrzymywaliśmy i to cieszy, bo strzeliśmy dwie bramki i te dwie bramki nam dały gdzieś tam awans w konsekwencji do dalszej rundy. Jestem dumny z całego zespołu, ze wszystkich chłopaków, bo mówię, bo tak naprawdę nikt nam nie dawał za dużych szans, a dzisiaj znowu pokazaliśmy, że ten zespół ma potencjał, że ten zespół cały czas się buduje i ta atmosfera, która jest w całym zespole, nie tylko tej osiemnastki dzisiaj była, tylko tych chłopaków też, którzy się nie złapali dzisiaj do tej kadry, to daje na treningach ciężką pracę i każdy rywalizuje ze sobą i ten poziom jest wysoki, każdy wchodzi, każdy wnosi dużo do zespołu i to jest bardzo ważne.
Zaskoczyła was Cracovia w tej pierwszej połowie, że udało wam się przejąć taką inicjatywę, można powiedzieć, że jednak gdzieś po tej drugiej bramce wydawało się, że macie pod kontrolą to spotkanie.
Ja powiem tak, no zaczęliśmy, można powiedzieć, tak samo jak u siebie, nie mogliśmy złapać piłki przez pierwsze parę minut i znowu takie myśli były głupie, ale fajnie, że gdzieś tam z biegiem upływających minut łapaliśmy swój rytm, czyli gdzieś tam wymienialiśmy podania i graliśmy piłką i można powiedzieć, że stworzyliśmy sobie parę sytuacji. Fajnie, że wpadła szybko bramka, wpadła później druga i nie spoczęliśmy na tym, bo chcieliśmy strzelić trzecią. Choć mówię, druga połowa była taka, że Cracovia praktycznie przeważała, my mieliśmy problem z wyprowadzeniem piłki, ale tak bywa, to takie są mecze, taka jest piłka. Oni musieli, my już po świadomości mieliśmy to, że mamy ten wynik, który chcieliśmy, ale mogliśmy strzelić trzecią bramkę i byłoby na pewno spokojniej. Ale mówię, to jest piękno w piłce, że cały czas gdzieś tam były emocje i wytrzymaliśmy tą presję i utrzymaliśmy ten wynik.
Będąc przy tych niewykorzystanych sytuacjach, była gdzieś z tyłu myśl, że te niewykorzystane sytuacje lubią się mścić. Bramka ze spalonego, słupek, no tam było gorąco momentami.
Na pewno nie było u nas takiego czegoś, że był moment taki, że był stały fragment jeden, drugi, trzeci, czwarty i nie było takiego czegoś, że zaraz bramkę stracimy. Nieraz tak jest, że o kurczę, jest coś nie tak. Każdy nas jakoś czuł się pewnie, wiedział, że każdy każdego pilnuje i to jest kwestia czasu, że albo bramka złapie, albo wybijemy piłkę i się ustawimy i cieszy to, że tej bramki nie straciliśmy, bo naprawdę byliśmy blisko siebie, graliśmy konsekwentnie, błędy były, bo błędy są zawsze na boisku, ale mówię, no dzisiaj my wracamy na tarczy i się cieszymy z tego awansu.
Też na pewno będziecie musieli wyciągnąć doświadczenie z pierwszego meczu, gdyż po tym meczu pucharowym przyszła sroga lekcja w lidze, więc na pewno gdzieś będziecie musieli wyciągnąć wnioski, gdyż czeka na was Wisła Płock.
No na pewno tak, już mówię, nie chcemy wspominać tego meczu z Dolcanem. Wiemy, że zagraliśmy źle i mówię, ja nie zwalam to na poczet pucharu, tylko na to, że źle zagraliśmy na boisku, czyli źle się ustawialiśmy, graliśmy daleko od siebie i popełnialiśmy wiele błędów i jeżeli tak będziemy grali, to z innymi przeciwnikami też nam będzie ciężko. Musimy grać praktycznie jak dzisiaj, jak wcześniej, blisko siebie, każda linia praktycznie ma się widzieć, żeby zawodnicy nam nie biegali między liniami i tak naprawdę, jeżeli tak będziemy grali, to jesteśmy w stanie z każdym powalczyć.
Wymarzony rywal na półfinał?
Jaki rywal? Bo nie wiem nawet.
Do półfinału, gdyż zostało kilka klasowych zespołów.
Aha, wymarzony, no powiem szczerze, nawet no wiem tylko, że Legia jest dalej, a kto tam jeszcze walczy, to powiem, nawet nie wiem szczerze, ale no nieważne, z kim gramy. No my tak jak już mówiłem wcześniej, my wychodzimy i gramy 11 na 11, czy będzie to mówię, bo Legia jest w tym, czy będzie to Legia, to wiadomo, że będziemy chcieli się pokazać i zagrać jak najlepiej. Wszystko zależy od tego, w danym dniu, jaka będzie dyspozycja danego zespołu i to jest najważniejsze. W tych czasach tak naprawdę każdy pokazuje, że dobra organizacja gry i przygotowanie zespołu i atmosfera, jaka panuje w zespole, potrafi działać cuda i my na pewno się cieszymy z tego i będziemy grali na pewno kolejne mecze, z kimkolwiek byśmy grali, o to, żeby grać dalej. A jak będzie, to wiadomo, życie zweryfikuje.